Siema mordy, z tej strony Kali. Witajcie w szóstym odcinku na tym kanale. Nieźle już nam to idzie. Naprawdę bardzo się cieszę, jak ten kanał się rozwija. A my dzisiaj lecimy z fabułką GTA 4. Jesteśmy naszym oczywiście Niko Belliciem. Gdzie on się tam drapał? Nieważne. Mamy misję, więc zaraz się na nią udamy. Serdecznie Wam dziękuję za aktywność pod ostatnim filmem. Nagrywając to nie wiem, jaka jest aktywność, ale z góry dziękuję. A my co, dalej nie przedłużamy i udajemy się na misję. Jest dzień, więc mamy jasno. <laughs> Tak, więc lecimy na kolejną misję od Romana. Zobaczymy, ile mamy procentów, o ile tutaj, tak jak w piątce jest, chociaż nie wiem. Czekam, tak jak mówiłem już w ostatnim odcinku, na dom Akiro Yamamoto z ostatniego odcinka sezonu piątego. Gdzie ten Roman tutaj nam się zapodział? To dziwne, jeśli nie jest w warsztacie, to coś musi się tutaj dziać. Zaraz zobaczymy co. Dobra, mistrz. Dobra, ich to chyba będzie... Dobra, nie, słuchajcie, ja wiem. Znam tą misję. Wiem, co tu się stanie. Trzeba iść tu, dokładnie. Odbieramy. Proszę bardzo. Dzień dobry. Proszę wsiadać, taksi. Zdarzak od pacjenta. A to jak w taksówce. <laughs> Oczywiście nie obrażając taksówkarzy, bo to jest bardzo fajna praca. Dobra. Będzie pan najszybciej na miejscu. O, zobaczcie, jaki tam jest piękny. Pięknie. Pięknie, pięknie. Nie mogę doczekać, jak już będzie wjazd, bo teraz mamy chyba zamknięte mosty, z tego co mi się wydaje. Da się wjechać tam do tych części Nowego Jorku i do tych innych. Póki co jesteśmy zamknięci w tej części miasta. Ale na pewno tam się kiedyś udamy. Myślę, że zrobimy jeden taki odcinek. Albo nie będzie to jakiś taki wyjątek, tylko po prostu zwykły odcinek, gdzie przejedziemy po całym mieście. Myślę, że to już będzie taki końcowy odcinek, byśmy mieli odblokowane wszystkie miasta. Ale myślę, że taki odcinek się pojawi. Dobra, wysiadaj, gostek. Proszę wysiadać. A to Roman jest! A ja nie wiedziałem, myślałem, że to jest jakiś inny typ. Taki zbyt chudy na Romana był na początku. Piszcie, kto też myślał, że to jakiś ktoś inny.
Silver, to masz minę. <laughs> Już? Koniec misji? You can watch TV your apartment. No dobra. Możemy iść zjeść i myślę, że to sobie zrobimy. Chociaż... Nie, dobra. Przejedźmy się po mieście, póki nie mamy żadnej misyjki. Chyba że mamy jechać oglądać tą telewizję, może to nie był przypadek. Dobra, spróbujemy iść do domu i poglądać sobie telewizję. Jak tam nic się nie będzie zmieniać, to po prostu pojedziemy sobie poglądać. O właśnie. Dzwoni do nas Roman, no to sobie nie pooglądamy nic. Co tam, Jutek? Jakąś kolejną akcję masz? No dobra. To jedziemy. Gdzie tym razem? No, znowu gdzieś indziej, okej. Przejdziemy sobie tutaj. Już co nieco wiem, jak tutaj jeździć po tej mapie. Już co nieco się pouczyłem. Więc jest na pewno lepiej niż na początku. Halo, wczytaj się mapa. No, dziękuję. Na pewno zajmuje ten system o wiele dłużej niż GTA 5, bo w GTA 5, żeby to zmieniło mapę, to jest dosłownie chwilka. O, już nieźle, że ten Michel to opobijał. Okej, tą misję chyba też kojarzę. Będziemy się chyba z kimś bić. Coś mi się tak wydaje. No. Takie typowe chłopaki z wyższych klas, którzy myślą, że zaimponują kolegom, jak kogoś pobiją. Okej, my też mamy się z kimś pobić. Cyk, cyk, cyk. Przepraszam za dźwięk pada. Wow, wow. Dawaj, Niko. Pum. Pum, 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 pum. Wybombiaj. Pu, pu. Pum. Dobra, kolejny. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Pu. O kurde. O kurde. O kurde. O kurde. <laughs> Dobrze, dobrze, Niko. Pum. Pum, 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 pum. Ale ten pad hałasuje. Pum. Ale dostał. <laughs> Współczuję. No i pum. No i chyba jesteś dead, człowieku. No ale trochę nas poobijał. Kto to leży? Roman.
Roman to ma ciekawe życie. <laughs> Tak zauważyłem. A kto tam stoi? Oho. A idzie do nas czy ucieka? Okej, ucieka. Dobra, musimy go gonić. Gdzie tu się wychodzi? Tu, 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 dobra. Szybko, Niko, do fury. Dawaj, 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 siadaj, siadaj, siadaj. Siadaj, stary, no szybciej, kurde, Roman. Jedź. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tam, dobra. Jedziemy. Skill Drive mistrza, włącz się. Kurde. Jedź. A to pewnie jest oskryptowane, że nie da się go tak normalnie złapać. Tylko on w jakimś miejscu się zatrzyma. Coś mi się tak wydaje. To by było zbyt, zbyt nie po GTA. O, no właśnie, o tym mówię, że tu już coś wjeżdżamy w jakieś uliczki. Pewnie zaraz się rozbije samochodem i tak to się skończy. On używa kierunkowskazów? <laughs> Szkoda, że nie ma takiej opcji. Ale fajnie, przynajmniej wiadomo, gdzie on skręca. Chodź tu. Roman. Roman, dawaj. Kurde, a Roman to siedzi na tym, to co on ma dawać? <laughs> Gdzie on jest? Tam biegnie, po schodach. Dobra, szybko. Wjedziemy? Wjedziemy. Dobra, wysiadaj, Niko, wysiadaj, Niko. Kurde, zmarnowałem czas. Wysiadaj, wysiadaj, wysiadaj. No biegnij, biegnij. Chłopie. Go. Tak, i on się tam zatrzymał. No właśnie, to typowe, tak z GTA, to już się dało to przewidzieć. I my tu wchodzimy. Pu, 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 pu. Przepraszam znowu za dźwięk pada, ale jest on dosyć głośny, więc rozumiem, jeśli ktoś będzie to... Wow! Wow, wow, Wow. Wow! O kurde! Typ spadł. On żyje? Chyba nie. Dobra. O nie, też. To było dziwne. Nie uważacie? Że spadliśmy normalnie na nogi, ale i tak jakby leżała krew i jest tak jakby zeszło HP, nie? Nie powinno się tak dziać. Dobra, wracamy do Romana. To tutaj. Tak. Dobra, wsiadamy. Gdzie teraz? Chyba już do warsztatu. Okej. No to lecimy do warsztatu. Cyk. Myślę, że to po tej misji będziemy już iść zapisywać grę. Bo też mówię, że chciałbym, żeby te odcinki nie były krótkie. Żeby po prostu szybko i sprawnie się to oglądało, żeby się tak szybko nie nudziło. I żeby po prostu wracamy sobie do tego co jeden dzień. Odwozimy Romana. I czy będziemy mieć tu jakąś jeszcze misję? Chyba już możemy wracać do domu. No i tak też zrobimy. Tak, mamy już kolejną misję, ale tą misję zrobimy już w kolejnym odcinku. A na razie lecimy do chaty zapisać grę. Oj, sorry, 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 przepraszam, no nie, sorry, sorry. Dobra. No i lecimy. Jesteśmy już w domu. Ja idę zapisywać grę. Zobaczymy, może dogram jeszcze odcinek na sobotę. Ale co, ja się z wami żegnam. I dziękuję wam za ten odcinek. Zostawcie subskrypcję, lajka w górę. Enjoy! Do soboty.